Myślę, że wielką tajemnicą do odkrycia, do rozpoznania u świętego Maksymiliana jest jego życie duchowe. Wydaje się, że wiemy wszystko, bo był świętym, bo jest świętym, bo poniósł męczeństwo, ale naprawdę głębia jego życia duchowego, jego zapiski, jego postanowienia, i to już z czasów kleryckich, naprawdę zdumiewają prawdziwym maksymalizmem. To imię, które otrzymał, nie jest przypadkowe. On bardzo, jak widać, przejął się tym imieniem, bo postanawia być świętym i to nie byle jakim, świętym najwyższym, największym. I konsekwentnie ten program duchowy u siebie realizuje, co widać z jego notatek duchowych. Częste postanowienia, często powtarzane, częste korygowanie swoich postanowień i postanowienie świętości bardzo mocno, wbrew temu, co się powszechnie sądzi, że święty Maksymilian jest przede wszystkim maryjny, nie zapominajmy, święty Maksymilian jest przede wszystkim chrystocentryczny. Bardzo mocno podkreśla, że przez Maryję do Chrystusa. Bardzo mocno wybrzmiewa u niego uległość wobec Bożej Opatrzności. I kiedy śledziłem pisma świętego Maksymiliana, to wyraźnie widać, że pierwszym mocnym akcentem orientującym jego życie duchowe jest właśnie posłuszeństwo opatrzności Bożej. Dopiero później pojawia się to poddanie Maryi, a jeżeli nawet czasowa tutaj rozbieżność nie ma większego znaczenia, to wyraźnie widać, że priorytet spoczywa na uległości wobec Bożej Opatrzności, w którym pomocą i wzorem jest Niepokalana. I to jest pewien wymiar, który wydaje mi się nie jest do końca rozpoznany, że często Maksymilian jest trochę upraszczająco interpretowany jako właśnie wielki działacz, wielki redaktor, redaktor Rycerza Niepokalanej. Mniej może się zauważa, że jest to przede wszystkim misjonarz, że wydawanie Rycerza Niepokalanej, którym najbardziej zasłynął, przede wszystkim inspirowane było jego pragnieniem działalności misyjnej. On cały czas o tym mówi, że misja, wydawanie rycerza to misja, działalność misyjna. Nie rezygnuje także z misji dosłownej, czego przykładem jest udanie się do Japonii, pragnienie, by dotrzeć do Chin, do Indii i do innych krajów. Wszystkie podejmowane środki techniczne, cała rozbudowa Niepokalanowa, marzenie o różnego rodzaju maszynach, które sam projektuje, opisuje, to wszystko ma wyraźne ukierunkowanie misyjne, w którym widzi przejaw właśnie uległości Bożej Opatrzności. Widzi siebie jako narzędzie Bożej Opatrzności w ewangelizowaniu, w docieraniu z Ewangelią do wszystkich bez wyjątku ludzi na świecie.